Przepiękny obraz Crivelliego zwiastowania. Zobaczcie, jak tutaj dopracowana jest już perspektywa. Gdzieś tam wychodzą te linie, którą tworzą tę perspektywę. I jest ten moment zwiastowania tego promienia, który dotyka Matkę Boską. Nad jej głową pojawia się Duch Święty i ona z pokorą przyjmuje to, co przynosi jej Archanioł Gabriel. Ta informacja jest przyjęta przez nią. A tu z lewej strony jako żywo mieszczanie z czasów życia twórcy. No i Paw. Słuchajcie, te obrazy wszystkie mają zaklęte w sobie symbole i te symbole y, trzeba się nauczyć rozczytywać. Tu jest piękny święty Michał. Święty Michał, który pokonuje szatana. A tu obraz twórcy, którego widzieliśmy w Palermo w tym roku, Gossarta. I zobaczcie, to jest już tysiąc pięćset dziesiąty, tysiąc pięćset piętnasty rok. Przypominam, że czas malowania wydłużał się, ponieważ oczywiście te, te farby były, musiały być nakładane jedna na drugą. Teraz nam to się wydaje, to, że to jest gładka powierzchnia, ponieważ tutaj jest szyba, ale tak nie było. Słuchajcie, no ten niebieski lapis lazuli, ale zobaczcie tutaj, o! Tu każdy element korony jest dopracowany. Ten pokłon jest fantastyczny. No i te anioły. Gossart oczywiście czerpał pełnymi garściami z dorobku takich wielkich mistrzów jak, jak Memling, jak Roger van Weyden. Piękny, fantastyczny obraz i ta Matka Boska. I zobaczcie ten kielich, który widzimy, jak wygląda w środku. W środku są złote monety. Pozdrawiam Was z tego niesamowitego muzeum, z tej niesamowitej galerii.